Hejka wszystkim, tutaj Arabella, Silentwater i bardzo, bardzo serdecznie witam Was w pierwszym odcinku odnowionej serii Jak zostać S S-owym YouTuberem. Wielu z Was czekało na wznowienie tej serii, wielu, wielu z Was oglądało już odcinki podczas pierwszego podejścia do tej serii, także jeżeli jesteście zainteresowani dzisiejszym filmem, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Zanim sobie jednak konkretnie do odcinka przejdziemy, chciałabym przywitać na kanale wszystkich nowych widzów. Polecam zostać y, ze mną na dłużej, bo od dzisiaj co tydzień, w każdą niedzielę, aż do zakończenia serii Jak zostać S S-owym YouTuberem, co niedzielę o godzinie dwunastej będzie wlatywał odcinek właśnie z tej serii. Tak samo jak dzisiaj. Chciałabym także przywitać na kanale wszystkich stałych widzów, którzy ze mną są, oglądają każdy odcinek i bardzo Wam dziękuję za to wsparcie, bo bardzo motywuje mnie ono do działania. Tak samo jak każda łapka w górę, tak samo jak każdy komentarz i każdy nowy subskrybent, czy te wszystkie wiadomości, które piszecie mi na Discordzie, bądź na S S O, to wszystko mnie motywuje do działania. Dzisiejszy film będzie troszeczkę bardziej pogadankowy, bo będziemy sobie bardziej e, rozmawiać. E, tutaj bardziej tak chcę zrobić taki szkic całej tej serii, a w następnych odcinkach będziemy się skupiać totalnie tak na poszczególnych elementach, jakichś takich małych szczególikach, które są też bardzo ważne. Dzisiejszy tytuł. Jeśli chcesz nagrywać S S O, to koniecznie obejrzyj ten film. Chciałabym powiedzieć, yy, że ta seria nie jest dla każdego, ok? Jeżeli czujecie, że ta seria jest bez sensu i w ogóle nie wiecie, dlaczego to nagrywam, to zamiast... Yy, znaczy nie wiem, czy chcecie hejtować, czy nie, mam nadzieję, że nie, ale może zamiast się męczyć i to oglądać, to nie oglądajcie najlepiej tej serii, tylko po prostu sobie róbcie tam, twórzcie kanał jak chcecie, bo to jest tak naprawdę, bo to jest tak naprawdę każdego e, inwencja twórcza, jak tworzy swój kanał, jeżeli w ogóle chce go tworzyć. E, więc jeżeli ktoś uważa, że ta seria jest totalnie bez sensu, e, to nie oglądajcie dalej. Natomiast jeżeli chcecie dać szansę mi, tej serii, temu odcinkowi i następnym odcinkom, to zachęcam do oglądania dalej i czekajcie w każdą niedzielę na film. A dla kogo jest ta seria? Teraz jest pytanie. Ta seria jest dla osób, które myślą nad tym, żeby zacząć nagrywać na YouTubie, chcą się skupić na S S O Właściwie to nie musi być dokładnie S S O, może chcecie nagrywać inne gry też. I jakby postaram się, znaczy jakby wiecie, ta seria będzie taka dość uniwersalna, ale przez to, że ja jestem bardzo skupiona tutaj na Star Stable, e, na moim kanale mm, czasami pojawiają się inne gry, jednak no tutaj moja widownia <laughs> bardziej to jest S S O, więc dlatego taka nazwa serii, jak zostać S S owym youtuberem. Natomiast to nie odwołuje się tylko do S S O, to mogą być inne gry, czy w ogóle to może być zupełnie inny content i postaram się, żeby to było możliwe. W każdym bądź razie ta seria jest dla osób, które chcą zacząć nagrywać, chcą zacząć swoją przygodę z YouTube'em, ale totalnie nie wiedzą jak, nie wiedzą od czego zacząć, nie wiedzą w ogóle co nagrywać i tak dalej. I ta seria ma y, Wam pomóc y, w tym po prostu, jak, y, jak tworzyć Wasze materiały. Tutaj mam na myśli nagrywanie. Właściwie powinnam zacząć jeszcze głębiej, czyli od samego pomysłu na film, potem jak go tam mniej więcej opracować, bo opracowywanie filmów na samym początku, później też czasami jest bardzo przydatne. Ja na przykład sobie tą serię opisałam od pierwszego do ostatniego odcinka, mam mniej więcej opisane jakieś takie punkty i dzięki temu mogę nagrywać filmy i to jest bardzo przydatne, takie przygotowanie wcześniej, żeby potem te filmy szły gładko i żeby nie było jakiejś takiej zawieszki czy coś. Po prostu pisanie takiego mniej więcej scenariusza na filmy też jest okej i jest bardzo przydatne, ale to w innym filmie sobie o tym porozmawiamy dokładniej. I ta seria właśnie ma Wam pomóc w tworzeniu tych filmów od podszewki, tak to ujmę, czyli po prostu od pomysłu aż do publikacji na YouTubie. Czyli przychodzi, przejdziemy sobie po, przez te wszystkie poszczególne elementy, a potem jeszcze w tej serii chciałabym ująć e, jakieś takie rzeczy typu relacja youtuber-widzowie, tworzenie przestrzeni dla naszych widzów, czyli serwer na Discordzie, grupa na Facebooku i po prostu sobie o tym tam wszystko Wam pokażę. Tak samo ważne jest, y, jeszcze wracając do filmu, bo o tym zapomniałam, tak samo ważne jest e, fajne intro przyciągające uwagę, tak samo wygląd kanału i takie różne też będziemy sobie rozmawiać o takich sprawach jak określenie swojego kontentu, tak, takie mniej więcej przemyślenie tego, co w ogóle chcemy. No i także tam takie różne rzeczy, jak przyciągnąć e, widzów. Chciałabym jeszcze powiedzieć jedną ważną rzecz. Ja się nie czuję, ja się nie czuję jakimś y, super, super, y, właściwie ja, ja nie lubię się nazywać youtuberem, chciałabym powiedzieć tak jeszcze. Nie lubię się nazywać youtuberem, y, S S-owym youtuberem nie jestem. Y, znaczy, ja wolę siebie określić jako osoba nagrywająca S S O. I tak jakoś y, wolę siebie tak określać. Tak samo y, moją społeczność Arabelki ja nie określam y, Was, ich jako moi fani. Ja ich określam jako moi widzowie, bo określenie youtuber i fani wydaje mi się dość takie na wysokim poziomie, a ja mam wrażenie, że jeszcze tam nie dotarłam i jakby w pewnym momencie te suby zaczęły mi tak szybko przychodzić, że ja tak po prostu nagle to wyskoczyło i nagle taka oglądalność mi wyskoczyła po jednym z filmów, ale to kiedyś wam opowiem, chyba że po prostu już oglądacie mnie od dłuższego czasu i wiecie, ale no to tam kiedyś. Więc jakby nagranie tej serii to są takie moje rady dla was. Natomiast jeżeli czujecie, że... Czekajcie, ile ja na ten moment mam subskrypcji, bo chcę wam powiedzieć dokładnie trzy przecinek pięćdziesiąt cztery tysiąca. Eee, czy to jest dużo, czy to jest mało, to już musicie sobie mm, sami określić tak naprawdę, czy uważacie mnie jako osobę, która fajnie wam przekaże tą wiedzę. Ja się będę ogólnie bardzo, bardzo starać, żeby te filmy były bardzo dobrze zrobione tak merytorycznie, żeby naprawdę pomagały. Natomiast jeżeli uważacie, że nie jestem taką osobą, z której chcecie brać przykład, której chcecie rad słuchać, to oczywiście nie musicie oglądać tej serii, natomiast będzie mi bardzo miło, jeżeli ją obejrzycie, jeżeli z niej skorzystacie, a jak napiszecie mi na koniec serii, że stworzyliście swój pierwszy film, czy tam drugi, czy trzeci, czy czwarty i wyślecie mi link do kanału, to ja bardzo chętnie y, wszystko sobie obejrzę, mogę nawet komentować filmy i oceniać. Jak nie chcecie, mogę nawet gdzieś tam na Discordzie wam y, opisać. W sumie sobie teraz myślę, że możemy po tej serii zrobić y, jakiś taki film. E, właściwie możemy dalej ciągnąć tą serię, gdzie ja będę patrzyła na e, wasze postępy po tej serii, jak wam idzie i tak dalej, i oceniała, i zrobimy sobie takie bardziej e, tutaj w tej serii, potem już jak skończę te wszystkie takie merytoryczne odcinki, możemy po prostu oglądać y, waszą twórczość i mogę tam wam jakieś rady dawać, takie wiecie, takie zupełnie indywidualne, ale myślę, że też innym się mogą przydać, więc y, jakby ktoś był chętny po zakończeniu tej serii, żeby ciągnąć ją dalej i wysyłać y, mi swoje tam filmy i tak dalej, to ja chętnie, ale to dopiero po zakończeniu tej serii myślę, że możemy takie coś zrobić. Wracając jeszcze do teraz, bo w ogóle ten akurat pomysł z tym ciągnięciem dalej tej serii i oglądaniem waszej twórczości tak po prostu mnie yy, wybił trochę z rytmu, bo dopiero chwilę temu to wymyśliłam. Dobra, a teraz już sobie przejdźmy do takiej głównej części tego filmu, którą chcę po prostu poruszyć, w której chcę poruszyć yy, zagadnienia, które będą... Chciałabym tak naprawdę tak tylko poruszyć zagadnienia, które będą yy, dalej rozwijane w następnych filmach. Nie powiem wam w jakiej kolejności, bo to tajemnica. To będą niespodzianki te filmy. Na razie mam dla was parę pytań. Dlaczego je wam zadaję? Dlaczego to są takie pytania? Powiem wam już za chwilkę, tylko najpierw je wam zadam. Pytanie numer jeden. Dlaczego chcesz nagrywać na YouTubie?
Pytanie numer dwa. Chcesz nagrywać tylko S S O? Czy może jeszcze jakieś inne gry, czy cokolwiek innego? Wolisz skupić się na jednej tematyce od razu, czy próbować sobie różnych rzeczy? Tutaj mam na myśli nagrywanie aktualizacji, ciekawostek, czy na przykład realistycznego S S O. No i tam inne jakieś tematyki, które sobie wymyślicie. Jaki jest Twój cel w nagrywaniu? To były wszystkie pytania i zgaduję, że jeżeli ktoś jeszcze nie zaczął nagrywać, to nie do końca umie na te pytania odpowiedzieć w większości. Tak, to są takie pytania dla, dla tej osoby w większości dość trudne, jeszcze tak nie wiadomo za bardzo, co się chce robić na tym YouTubie, bo dopiero zaczynamy. E, chyba że jesteśmy określeni totalnie na e, jedną tematykę, że zaczynamy, siadamy, nagrywamy realistyczne S S O i już. No to okej, fajnie. Ja jakby nie uważam, że to jest negatywne, że zaczynamy nagrywać i wiemy, co chcemy robić. To jest super. To jest super. Ja na przykład powiem wam, dobra, szybko, bo takie rozgadywanie się miało być w innych odcinkach, ale dobra, szybko. Ja na przykład wam powiem, że jeszcze do tej pory nie zdecydowałam się na jedną tematykę w S S O i jak możecie zobaczyć na moje filmy, to tam jest realistyczne S S O, jest serial, są y, piosenki, są jakieś teledyski, y, są aktualizacje, jest ta seria, jest ocenianie outfitów widzów Discorda, gramy od nowa, jest po prostu full serii. Ja jakby lubię nagrywać różnorodne filmy e, i nie skupiam się na jednej, na jednej tematyce, lubię sobie próbować jakichś tam nowych, e, nowych filmów, nowych serii i mnie to po prostu cieszy, więc taki możecie trochę czasami mieć wrażenie, że trochę jest u mnie na kanale miszmasz i nie umiem się zdecydować, a ja po prostu lubię y, próbować nowych tam, wiecie, tematyk, y, odcinków i tak dalej. I dobra, teraz wam powiem, dlaczego te pytania zadałam, bo ja je zadałam specjalnie w tym pierwszym odcinku, e, bo ponownie zadam je w ostatnim odcinku z tej serii. No i mam nadzieję, byłabym po prostu przeszczęśliwa, gdyby wam się, gdybyście byli po prostu pewni swoich odpowiedzi już w ostatnim odcinku tej serii. To by było po prostu super, ale oczywiście to są kwestie indywidualne i nawet jak seria będzie dla was pomocna, to może być tak, że niekoniecznie jeszcze będziecie umieli na te pytania odpowiedzieć. Ja wam na przykład mogę teraz tak na szybko jakoś odpowiedzieć, dać takie moje odpowiedzi, bo już trochę par-, no już parę lat nagrywam, jeszcze tam miałam, nie patrzcie przede wszystkim jak chcecie zobaczyć, ile nagrywam, ja wam nie powiem, bo ja nie, nie liczyłam tego nigdy, ale nie patrzcie na to, kiedy został wrzucony pierwszy film na moim kanale, bo jeszcze wcześniej wymyśliłam sobie, że będę miała bloga, więc usunęłam wszystkie filmy na moim kanale, jakie miałam, stworzyłam bloga, a potem jednak stwierdziłam, że nie chcę go prowadzić i wolę YouTube'a, więc z powrotem wróciłam na YouTube'a. Taka jest moja historia, ale to też wam kiedyś mogę opowiedzieć, jak będziecie chcieli. W każdym razie odpowiem wam teraz na pytanie.
Dlaczego... Dobra, sobie trochę przekształcę to pytanie. Dlaczego nagrywam na YouTubie? Nagrywam na YouTubie dlatego, że jest to dla mnie forma spełnienia siebie, twórczości, gdzie tak naprawdę mogę wyrazić swoją kreatywność, yy, trochę uciec do świata tutaj właśnie tego S S owego, poodgrywać moją postać Arabelli. Znaczy nie mówię, że tutaj ta Arabella jest jakaś wykreowana i tak dalej, tylko no po prostu tutaj w internecie jestem Arabellą yy, i to jest dla mnie taka troszeczkę ucieczka, ale przede wszystkim spełnienie się yy, w takiej kwestii kreatywności. Kolejne pytanko, czy chcę nagrywać tylko S S O? Nie, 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 nie lubię się zamykać tylko na jedno. E, tylko S S O u mnie na kanale się nie pojawia, jeszcze mam Stajnię Marzeń, czy tam inne gry i planuję w przyszłości też grać w inne i dla Was je nagrywać. Wolę skupić się na jednej tematyce od razu, czy próbować różnych rzeczy. Oczywiście, tak jak już mówiłam, próbować różnych rzeczy, już tak mniej więcej na to Wam odpowiedziałam. Jaki jest mój cel w nagrywaniu? Wszystko zależy od serii, dobra? Ale ogólnie yy, chcę, żeby moje materiały, na przykład ta seria, chcę nią pomóc Wam. Bo y, po prostu dlaczego ta seria została wznowiona? Ta seria została wznowiona dlatego, że cały czas y, tam gdzieś przychodziły mi jakieś komentarze za początkowe odcinki tej serii i po prostu tak stwierdziłam, że chyba jej potrzebujecie, że są osoby, które by chciały tą serię. Tak samo jak nagrywałam y, prawie codziennie, bo potem tam myślałam, że są w tych samych miejscach, y, skrzynie i zagubione konie podczas y, eventu na ranczu Starszej, to był obóz Dziki Zachód. Na, codziennie, codziennie rano siadałam, nagrywałam te lokalizacje, mimo że nie miały jakiejś super, super oglądalności, tylko to było tam no, powyżej dwustu wyświetleń codziennie, tam chyba trzystu nie sięgnęło nigdy. I ja to nagrywałam mimo wszystko, dlatego że wiedziałam, e, widziałam te komentarze, że są osoby, którym pomagam i to mnie motywowało. I nawet jak to było tylko parę osób, to ja siadałam, nagrywałam i to była dla mnie satysfakcja, że ja pomagam komuś. I uwielbiam takie serie, gdzie mogę komuś pomóc, gdzie mogę coś wytłumaczyć, coś dać tak od siebie, pokazać na przykład, w jaki sposób ja tworzę to, to, to i to na kanale, po prostu pomóc, tak, komuś i tak dalej. Fajne są też serie takie typowo rozrywkowe, typu ocenianie widzów, ocenianie outfitów widzów z Discorda. Jeszcze fajne są serie Gramy od nowa, gdzie y, ja sobie wspominam, jak nagrywałam, jak grałam od początku. Ludzie oglądają, bo też sobie wspominają, jak grali od początku. A czasami się tak zdarzy, że ktoś szuka pomocy, bo nie może tam czegoś, jakiegoś zadania rozwiązać w S S O, więc szuka gdzieś tam pomocy na YouTubie i gdzieś tam trafia na mój film i on mu pomaga. I to jest dla mnie taki główny cel. Kochani, jeszcze będzie kilka odcinków z tej serii typowo skoncentrowanych na ważnych rzeczach podczas nagrywania.
e, podczas tworzenia filmów. Także ja już tutaj się więcej nie rozgaduję, bo jak patrzę na czas nagrywania, to wyszedł, to wyszedł ten film dość długi. No ale jeszcze będę musiała powycinać te wszystkie momenty, gdzie się zacięłam yy, i była cisza, bo uwaga, tak wam powiem teraz jeszcze, że jak się zacinacie, nie potraficie jeszcze mówić płynnie do mikrofonu, jak nagrywacie, bo może mm, oglądają mnie osoby tutaj, które zaczęły nagrywać, ale jeszcze nie do końca to czują i szukają pomocy. To jest okej się zacinać. Ja też się osobiście zacinam i potem w montażu to wycinam, ale już jest o wiele lepiej jak było. Mam wrażenie, że już przed tym mikrofonem mówię o wiele płynniej i to, słuchajcie, bardziej jest y, po prostu czas. Czas nagrywania, y, w sensie ten czas, który upłynął od początku, kiedy zaczęłam nagrywać, to jest tak, że no po prostu ilość odcinków, które już nagrałam, to po prostu tak no przyszło po prostu samo. Z odcinka na odcinek było y, lepiej. Teraz już czuję się dość swobodnie, kiedy do was mówię i nie mam czegoś takiego, że po prostu siedzę i e, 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 mm. Znaczy oczywiście, dobra, są takie momenty, kiedy się zetnę jest, e, ale głównie to wycinam. Staram się te wszystkie e, powycinać, ale to jest w porządku się zaciąć i jakby okej, to można wyciąć sobie na spokojnie. Także jeżeli... Tu Arabella, która montuje film. Ja po prostu w tym momencie muszę coś dopowiedzieć. Faktycznie czuję się o wiele lepiej przed tym mikrofonem. Kiedy do was mówię, to już nie jest taka, takie zacięcie się, jak kiedyś było, już po prostu siadałam, musiałam mieć napisany scenariusz, co mam mówić, a teraz po prostu siadam i mówię i o to mi tutaj bardziej chodziło. A te wszystkie y, to ja po prostu to dopiero słyszę, jak montuję film i teraz też dużo tego y było. Takie te różne momenty powycinałam, ale w środku czasami się nie da. Także po prostu słuchajcie, to jest okej. Zdarza się, przyjdzie z czasem, że będziemy mówili płynniej. Ja też nie jestem idealna w tym nagrywaniu, też jeszcze cały czas się uczę, więc po prostu to tutaj miałam na myśli, mówiąc o tym, że to jest okej. A jak to y, to ja to cały czas słyszę, tylko dopiero po prostu jak montuję. Jeżeli jesteście początkującymi, dopiero zaczynacie nagrywać i się zacinacie, to się nie stresujcie, bo to jest, to nie jest nic złego. To jest, to jest normalne, że tak powiem. I z czasem wszystko przyjdzie samo, wszystko opanuje. To nie jest nic, wiecie, strasznego, że się zacinacie, na spokojnie. Jest okej, opanujemy to. Okej, dobra, ja już się więcej nie rozgaduję. Będziemy się już rozgadywać odnośnie poszczególnych tematów odcinków przyszłych. Także dzisiaj już Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dzisiaj bardziej taki odcinek sobie pogadankowy zrobiliśmy. Bardziej sobie tak pogadałam do Was, co ma na celu ta seria, ale może też tutaj komuś pomogłam w jakimś stopniu. Bardziej już taką konkretną część serii zaczniemy za tydzień. Także czekam na Was za tydzień, mam nadzieję, że będziecie oglądać. Dajcie znać, kto czeka na następny film. Możecie także napisać w komentarzach, jeżeli już umiecie odpowiedzieć na te pytania, które Wam zadałam wcześniej, Możecie mi na nie odpowiedzieć w komentarzach, może się już komuś uda. Jak się komuś uda, to super. Może jeszcze będzie bardziej pewny swoich odpowiedzi na koniec serii. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!